Jili papon fasami ktonem aselevi. Szukamy tytule pakadi asowi. Jimy mapę, a kodem
Dzień dobry. Kontynuujemy serię memicznej podróży po Polsce, gdzie w dzisiejszym odcinku wylądujemy na Opolszczyźnie. Przyjrzymy się memom dotyczącym województwa opolskiego. Jest to najmniejsze oraz najmniej ludne województwo w naszym kraju, mimo to wypuściło w świat trochę interesujących memicznych person. Zapraszam do mojego przewodnika turystycznego. Kiedy słyszymy o Opolu, to pierwsze, co przychodzi nam do głowy, to oczywiście festiwal w Opolu, czy właściwie Krajowy Festiwal Piosenki Polskiej. Organizowany od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku ma na celu promocję polskich artystów. Ze względu na to, że za festiwal odpowiadają państwowe spółki, to nie był on wolny od polityki i zdarzało się, że w ostatnich latach był on bojkotowany przez polskich artystów, zwłaszcza rok dwa tysiące siedemnasty obrodził w memy, że będzie tam pusto i nikt nie zaśpiewa. O tym, że Opole w świadomości Polaków zostało uznane za taki szczyt, jak chodzi o śpiewanie, świadczy też sama nazwa starego programu, gdzie śpiewały dzieci, czyli od przedszkola do Opola i który pamiętamy do dziś jako jeden wielki skam w wybieraniu zwycięzcy, no bo jak niby ten krzykomierz czy klaskomierz miał tam działać? Ale nie ma nic dziwnego w takim myśleniu, bo naprawdę województwo opolskie wypuściło znanych muzyków. Zacząłbym tutaj od rapera Sowy, który trzęsie całą sceną w Kędzierzynie-Koźlu. Jego hit Dziś w klubie będzie Bęk z roku dwa tysiące czternastego do dzisiaj leci w każdej remizie na Opolszczyźnie.
Dziś w klubie będzie bęk. Z kibla słychać tylko jęk. Jakaś panna oświadcza się kolesiowi.
O wysokim poziomie Sowy świadczy też fakt, że nie bał się zdisować przedstawiciela łódzkiego undergroundu, czyli Tigera Bonzo i jego żony, ala żony Kobry Bonzo.
Panie kupiec, jak cię spotkam, nie będziesz miał dokąd uciec. To ja pluję na was totalnie. Z takimi ryjami wyglądacie fatalnie.
Raper Sowa nie był jednak pierwszy, tak naprawdę szlaki w Opolu przecierał nie kto inny jak Lech Roch Pawlak, który jeździł na rowerze samochodem. Jego wywiad był prawdziwym hitem w internecie na początku roku dwa tysiące siódmego, a jego freestyle po francusku, czy raczej po opolsku z francuskim akcentem, pozostaje klasykiem po dziś dzień.
Żynów. Prapapadziej, kontrykananty on prapapasej, tafasira wahadreganka no kanagadej, fochto
Z Opolem związana jest także inna piosenkarka, może nie aż tak popularna jak dwóch poprzedników, ale równie memiczna, czyli Edyta Górniak, która w okolicach Koroniaka zasłynęła jako foliarz i nie chodzi tu wcale tylko o jakieś tam negowanie szczepień, bo takie rzeczy są dla lamusów. Najsłynniejsze teorie, jakimi popisała się pani Edyta, to chyba fakt, że jaszczuroludzie są wśród nas, czy że ma ponad cztery tysiące lat. Przyznam, że całkiem nieźle się trzyma jak na swój wiek. Górniak urodziła się w Ziębicach, jednak wychowała się w Opolu właśnie. Skoro o foliarzach mowa, to nie może tu zabraknąć Sanjai, króla Lechii, który przezywany przez hejterów jest raczej jako działkowy Gandalf. Zamieszkały w Nysie Sanjaya to po prostu jeden wielki miks wszystkich możliwych teorii spiskowych, nawet tych najbardziej absurdalnych. Możecie go kojarzyć jako zwolennika płaskiej ziemi, gdzie był on jednym z przeciwników Sajfana, który podobne osoby wyjaśniał.
Hel, heliocentryzm. Hel to jest piekło, więc oni promują Piekłocentryzm Kopernika. Kopernik był masonem, jezuitą. Ta koncepcja, ta teoria heliocentryczna to jest tak naprawdę z Watykanu.
Sanjaya razem ze swoim pomocnikiem Miwarem założyli sektę Jasna Strona Mocy, która o dziwo chyba całkiem nieźle funkcjonuje i uzbierała sobie sporo grono wyznawców. Moc internetu jest jednak niesamowita. Z drugiej strony uczciwie trzeba też przyznać, że można się śmiać, jak pan Sanjaya wygaduje różne dziwne teorie i hejtuje wszystkich, co jedzą mięso. Z drugiej strony to chłop bardzo dobrze trzyma się jak na swój wiek, jest ultramaratończykiem i na zawodach potrafi przebiec sto osiemdziesiąt kilometrów w ciągu doby. Ponadto, tak jak każda znana osoba z Opolszczyzny, tak samo Sanjaya tworzy muzykę, chociaż według mojej opinii nieco gorszą niż to, co ukazywały osoby wcześniej przeze mnie wspomniane. No dobra, słuchajcie, teraz co powiem, to już będzie ostatnia rzecz o muzyce, ale to nie moja wina, że cały ten rejon się tym charakteryzuje. Na pewno wiecie o tym, że jak zjecie trzy kebaby naraz, to musicie wziąć Calgon, żeby wam bebecha nie wywaliło, prawda? I na pewno doskonale znacie dżingiel reklamowy tej firmy. To jako ciekawostkę powiem wam, że dżingiel ten po raz pierwszy pojawił się w reklamie z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego, kiedy problem nieużywania Calgonu przedstawiał pan Henryk ze Strzelców Opolskich.
Tutaj kamień się nie osadził. Różnicę widać od razu.
Dłuższe życie każdej pralki to Calgon.
Tutaj też muszę powiedzieć, że niestety samo Opole nie jest aż tak memiczne. Rzekłbym, że wśród wszystkich stolic województw jest chyba najmniej memiczne. Być może ze względu na to, że jak przystało na stolicę najmniejszego województwa, tak i tutaj nie ma zbyt wielu mieszkańców. Ale czym tamtejsi mieszkańcy mogą się pochwalić, to z całą pewnością najlepszym muralem w całej Polsce, czyli tym odsłoniętym na cześć Krzysztofa Krawczyka w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Serio, ten piosenkarz, który chciał być marynarzem i który chciał mieć tatuaże, został zrobiony w stylu G T A Vice City i wygląda obłędnie. Trochę mniej świetnie wygląda pomnik Atlasa, który stanął przed Uniwersytetem Opolskim. Otóż, żeby pomnik stał stabilnie, to podtrzymywany jest przez pręt, który wchodzi Atlasowi w dosyć dziwne miejsce. W tej serii często wspominam o sporcie. Lokalną chlubą jest piłkarski klub Odra Opole, który aktualnie występuje w pierwszej lidze. Mówię o tym, bo ze względu na epizod Władców Much to część osób może uznać, że jednak główną drużyną w tym mieście jest Iskra, ale taki zespół nie istnieje.
Iskra Opole! Ja iskrę w dół pier... Iskra Opole!
A co o samych mieszkańcach? Musicie wiedzieć, że bardzo się oni denerwują, że za Śląsk uważa się Katowice czy Zabrze, ponieważ oni uważają, że prawdziwą stolicą Górnego Śląska jest Opole. Coś w tym jest, bo województwo opolskie leży w granicach historycznego Śląska Opolskiego. Ziemie te, podobnie jak pozostałe części Śląska, w swojej historii przechodziły z rąk do rąk, jednak przez większość część czasu pozostawały one w rękach niemieckich lub austriackich. Dopiero gdy granice Polski zmieniły się po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, Opole znowu stało się polskie.
Wiąże się z tym dosyć ciekawa historia, ponieważ obecnie województwo opolskie jest największym skupiskiem Niemców w naszym kraju, gdzie aktywnie działa mniejszość niemiecka. W niektórych gminach czy powiatach w tamtejszym regionie stanowią oni większość mieszkańców, a wjeżdżając do niektórych wsi można natknąć się na dwujęzyczne tablice. Jest to swego rodzaju ewenement w skali całego kraju. Cała historia mniejszości niemieckiej na tamtych terenach jest związana oczywiście z faktem, że są to tereny historycznego Śląska, gdzie narodowości polska i niemiecka mieszały się. Na pozostałych ziemiach odzyskanych to w większości Niemcom kazano wyginać do siebie, lecz tutaj po wojnie spora część osób została zweryfikowana jako Polacy, jednak kultywowali swoje niemieckie tradycje, co po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, kiedy kwestia mniejszości niemieckiej została uregulowana, dzięki takiej regulacji prawnej to mniejszość niemiecka długi czas miała swojego przedstawiciela w polskim Sejmie, dopiero w zeszłych wyborach ichniejszy komitet nie spełnił ku temu warunków. Jeśli o polityce mowa, to z tym regionem związanych jest także kilku memicznych polityków, takich jak Patryk Jaki, Paweł Kukiz czy ultramemiczny Janusz Kowalski, który według memiarzy jest tak memiczny, że aż nie istnieje. No a sam Kukiz to oczywiście śpiewak, więc teoria o tym, że każdy mieszkający na Opolszczyźnie jest utalentowany muzycznie, staje się coraz bardziej prawdziwa. Mam nadzieję, że ta mini wycieczka na historyczny Górny Śląsk się Wam spodobała. Jak sami widzicie, województwo opolskie jest małe, ale całkiem memiczne, zwłaszcza pod kątem muzyki. Zaczynam się powoli zastanawiać, czy tam serio jest tak, że jak mieszkasz w tamtych rejonach, to stajesz się utalentowany pod tym kątem. Lokalsi z tamtych okolic, dajcie znać w komentarzach, czy też umiecie śpiewać. Do widzenia Państwu.
No może coś z tego będzie. Siedzę teraz za kratkami, z pałami. Widzą mnie i są śmiechami. Pały mnie gonią, ja mam ich w dupie. Ja żyję tym, co ja wyłupię. Siedzę, kurwa, chyba za nic, nic nie widzę, lecz gram dla nich.